Dobra, widać.
Słychać, ale to najwyższy punkt w tych górach w Rumunii, gdzie akurat jest, ale nie wiem, co to za góry. Ja tam przed chwilą orzeł latał nawet. Wiem, bo przez lornetkę go widziałem i to... O, widać go w sumie. Tylko jest lekko pod słońce. Ja widzę jego kształt. W obrazku w postaci screena. Yy, jesteśmy całkiem wysoko, wysoko na tej górze i mianowicie ona ma tak tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów. Ale widok jest ładny. Więc ja nie mimo że no nie najlepiej się teraz czuję. To zgadnij, co to jest. Dostanie serce w komentarzu. Nagrywam obecnie na szerokim obiektywie, bo inaczej by się nie zmieściło.
To ja jeszcze replay poproszę.
A nie, jednak. Dobra samica. Jednak nie widziałem.
Zdjęcie najwyżej można przetłumaczyć.
Lekko wieje, jak zapewne słychać. To jest mianowicie trasa Transalpina.
Ja jeszcze jednego pająka znalazłem <laughs> na tej wysokości, ja nawet nie wiem, na jakiej jestem. Ale zaraz ja to sprawdzę mniej więcej. A jeszcze poszukamy z wami. Żeby nie było, że nie ma nic z oszukaniem, ze szukaniem. Trzeba przewracać kamienie. O, mam to. Dobra. Ja kamienie odłożę. Jakby co to nie jest skolopendra, bo tutaj jest... Yy, no w Polsce też coś takiego podobnego występuje i to też nie jest skolopendra. Nazwy nie pamiętam. Tak, są dołki elegancko. Wcześniej też znalazłem jakiegoś pająka, ale też mi uciekł. U. Ja coś tu widziałem, ale dobra. Chłodno. O, pasikonik. Ulala. No. I to ja rozumiem. Co my tu mamy? Lasiusy jakieś. Bardzo ładna kolonia. Tutaj mamy pasikonik. Obok niego palce. To nic. Tutaj kolejne mrówki z rodziny Lasius jakieś. <laughs> Familia się zajmuje oglądaniem widoków, a ja sobie grzebię w kamieniach. W sumie to typowe nasze wakacje. Dobra, to za chwilę wrócę, jak coś znajdę. Za daleko nie musimy przechodzić. Muszę wyostrzyć. No.